dwudziestego pierwszego marca odbył się webinar poświęcony młodym mieszkańcom gminy Krynica-Zdrój. Pośród wielu poruszonych tematów na czołowe miejsce wybił się projekt Spinovation Ville Krynica. Zapraszamy do wysłuchania tego, co przekazał zebranym Dariusz Reśko.
Proszę Państwa, rozszyfruję ten skrót Spinovation Ville Krynica. To jest temat, proszę Państwa, który zostawię na koniec. No i właśnie tutaj krótkie takie jeszcze podwprowadzenie do tego, co wcześniej. Proszę Państwa, dane są bezwzględne. To jest cywilizacyjne być albo nie być Krynicy Zdroju, bo pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego Krynicy zamieszkiwało już mniej niż dziesięć tysięcy mieszkańców. Mówimy o mieście. Dobrze, że na terenach sołeckich nieco wzrosła liczba, a średnia wieku wyniosła czterdzieści pięć lat. Proszę Państwa, chociażby w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym liczba mieszkańców wynosiła ponad trzynaście tysięcy mieszkańców. Więc jeśli nic w tej sprawie nie zrobimy, to tendencje są takie, że za kolejnych trzydzieści lat w Krynicy może mieszkać około sześć tysięcy mieszkańców w wieku pięćdziesiąt plus. Proszę Państwa, powiem jeszcze o jednej statystyce. Otóż w dwa tysiące drugim roku na terenie gminy Krynica-Zdrój mieszkało osiemnaście tysięcy sześćdziesiąt trzy, sześćdziesięciu trzech mieszkańców. W tej chwili to jest niecałe szesnaście, troszkę, troszkę więcej jak szesnaście tysięcy, więc ubyło dwa tysiące. I druga kwestia, proszę Państwa, mnóstwo osób jest tutaj zameldowanych, ale de facto mieszka za granicą. Proszę Państwa, więc te dane są porażające. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, główną barierą jest rynek mieszkaniowy. Chodzi o zbudowanie osiedla składającego się, powiedzmy, że z czterech budynków. Załóżmy, że znajdzie się tam około osiemdziesięciu mieszkań. Jeżeli środki finansowe zewnętrzne się na to uda zdobyć, to sprawa oczywiście jest bardzo prawdopodobna. No i powstaje swoiste osiedle, gdzie powstaje infrastruktura użytkowa, więc wiadomo, gastronomia, siłownia i tak dalej. Zapewnione zostaną wysokiej klasy elementy infrastruktury teleinformatycznej, pracowniczej, a więc łącze internetowe szybkie, miejsca pracy, współpracy i tak dalej. Po to właśnie, żeby w tym miejscu można uprawiać te zawody przyszłości. Proszę Państwa, i teraz chciałbym pokazać tutaj Państwu Centrum Szkoleniowe Zawodów Przyszłości. Proszę Państwa, zwróćmy uwagę, wszystkie oferty najbardziej atrakcyjne pracy w różnych dziedzinach, powiedzmy w tej chwili, no nawet nie chodzi o te najbardziej popularne, ale takie, które w ogóle są generalnie no, w dzisiejszych czasach takie najbardziej aktualne. Wiadomo, że ich jest mnóstwo w dużych miastach, tam są firmy, tam jest konkurencja, tam jest kapitał, natomiast do nas na prowincję niewiele z tego zagląda. Analizowaliśmy to i zastanawialiśmy się również z ekspertami, jakie ewentualnie zawody można uprawiać, nowoczesne zawody, niekoniecznie, żeby zmieniać miejsce zamieszkania. I jest mnóstwo zawodów, które są w tej chwili mogli, jest, są możliwe do realizacji właśnie z każdego miejsca na ziemi, pod warunkiem, że się ma dostęp do odpowiedniego sprzętu i oczywiście do tego, co czyli do, do generalnie do internetu, a więc do całej sfery tej telekomunikacyjnej. A więc to są przykładowo oczywiście zawody i to zawody przyszłości, które, które są jakby w fazie cały czas wzrostu. Na przykład projektowanie gier wideo, programowanie, rozwój technologii blockchain, telemedycyna, tworzenie treści cyfrowych, działalność influencerów, rozwój oprogramowania, cyberbezpieczeństwo. Mamy przecież na naszym terenie też różne firmy informatyczne, doradztwo w zakresie rozwoju zrównoważonego, architektura systemów I T, sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe, badania i rozwój w dziedzinie biotechnologii. To są rzeczy, które są oczywiście możliwe. No i chcemy jakby spróbować zbudować pewien program, nazwijmy to promocji edukacji, żeby, jeżeli oczywiście uda się połączyć to jeszcze ze sferą rozwiązania problemu, tego trudnego problemu nieruchomości, a jeżeli chodzi o nieruchomości, to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tego typu zawody właśnie uprawiać również i w naszej pięknej gminie. Proszę Państwa, no, szansą jest to, że młodzi mieszkańcy gminy mają perspektywę zdobycia innowacyjnych kwalifikacji, bardzo konkurencyjnych na rynku światowym, ale mają też szansę na mieszkanie, pracę tutaj, bo my mamy z kolei pewne walory krajobrazowe, klimatyczne czy chociażby środowiskowe. Tylko chodzi właśnie o to, żeby spróbować jakby zbudować dla nich pewną ofertę, pewną propozycję, żeby mogli uprawiać inne zawody, a nie tylko i wyłącznie to, co dotychczas. Więc dlatego chcemy tutaj, żeby te zawody przyszłości były pewną propozycją. Wymaga to oczywiście gruntownej analizy związanej z, z promocją tych działań. Natomiast, proszę Państwa, powiedziałem, nie da się tego zrobić z budżetu gminy od razu. Tylko i wyłącznie, jeżeli uda nam się taki projekt zbudować i go odpowiednio ubrać w pewne określone wskaźniki rezultatu, to jest duża szansa, że finansowanie nawet brukselskie mogłoby się tutaj pojawić. I to wtedy na pewno było, byłaby pewna propozycja dla osób, które mogłyby z tego skorzystać. Ja mówiłem wielokrotnie o tym, z jednej strony ja kocham Krynicę, naszą gminę, nasz region, ale ja mówię w sposób jako ekonomista, ja się boję monokultur gospodarczych. To jest, proszę Państwa, monokultura gospodarcza, która, która jest faktem. I teraz pytanie brzmi, czyli konkretnie przemysł turystyczny w różnych odmianach, łącznie z branżą uzdrowiskową, którą możemy nazwać, zakwalifikować do branży turystycznej, czyli to jest turystyka zdrowotna, prawda? Mamy trochę produkcji, bo mamy wody mineralne, cieszymy się, że one są. Jest to pewnego rodzaju, powiedzmy, inny segment, sektor gospodarki. A oprócz tego, proszę Państwa, mamy różne usługi, które mamy budownictwo, natomiast nie mamy właśnie innego profilu. Ten jest dominujący ze wszystkimi oczywiście cechami pozytywnymi i negatywnymi. No i pytanie brzmi, co w Krynicy może się pojawić, jeżeli nie będzie tutaj przemysłu ciężkiego, jeżeli nie będziemy tutaj ropy wydobywać, jeżeli nie będziemy tutaj oczywiście mieć huty aluminium czy szkła czy czegokolwiek, bo nikt tego nie chce i to jest w ogóle wykluczone, niemożliwe. Ale właśnie Żeby pokazać Krynicę jako pewną jej zdywersyfikowaną ofertę, gdzie można pracować też w nieco innych dziedzinach i właśnie wydaje nam się, że, że to jest możliwe. Ja kiedyś, proszę Państwa, prowadziłem takie rozmowy na temat chociażby ściągnięcia do Krynicy inwestora, który będzie chciał na przykład wykorzystać potencjał intelektualny młodych ludzi z Krynicy, którzy mogą pracować w outsourcingu na przykład obsługi jako centrum rozliczeniowe, powiedzmy, dla jakichś innych firm. To, co na przykład w Krakowie się wydarzyło. To jest oczywiście też możliwe, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to się odbywało w Krynicy. Ale wiadomo, że wymaga to różnych innych zachęt, no i tego, żeby rzeczywiście te firmy uwierzyły, że Krynica daje im pewną ofertę, która jest dla nich atrakcyjna, chociażby właśnie ze względu na pewne cechy rynku pracy.